Przygotowujący się do rundy rewanżowej piotrkowskiej klasy okręgowej piłkarze Zjednoczonych Gmina Bełchatów rozegrali pierwszy mecz kontrolny. Początkowo miał on się odbyć w minioną sobotę, ale ze względu na bardzo niskie temperatury sparing odwołano. Wówczas przeciwnikiem naszej drużyny miała być Boruta Zgierz. Na szczęście jest nieco cieplej, więc we wtorkowy wieczór udało się zagrać i to z lepszym sparing partnerem. Zjednoczeni na boisku za halą widowiskowo-sportową w Bełchatowie zmierzyli się bowiem z trzecioligowym Włókniarzem Zelów. Gminni nieco osłabieni, bo z różnych powodów nie mogło zagrać kilku zawodników, między innymi Rafał Mordon i młodszy z braci Koperów Tomasz. Zelowianie w niebieskich strojach, Zjednoczeni w pomarańczowych znacznikach. I to właśnie bełchatowianie jako pierwsi stworzyli groźną sytuację. Dobry odbiór Kamila Kopery w środkowej części boiska, pomocnik gminnych dostał podanie na prawą stronę, popędził z piłką w kierunku linii końcowej, dośrodkowanie, ale ten strzał nie był zbyt mocny i nie mógł zaskoczyć bramkarza gości. I następna akcja Zjednoczonych, tym razem lewą stroną boiska. Michał Kujawa dostał dobre podanie, minął jednego z obrońców, wpadł w pole karne, dobry dribbling, popularny Misiek szukał partnerów na przedpolu bramki, ale zagranie było niedokładne. A to już akcja Włókniarza. Zagranie do zawodnika wychodzącego na czystą pozycję, ten podciągnął jeszcze kilka metrów, zagrał do wbiegającego partnera, ale nasz bramkarz popisał się w tej sytuacji dobrą interwencją, wybijając piłkę na rzut rożny. Włókniarz stwarzał sobie sytuację głównie dzięki dobrym, długim zagraniom Jacka Berensteina. Tu kolejny taki przykład i sędzia nie miał wyjścia, odgwizdał rzut wolny dla Zelowian. W takich sytuacjach jak zwykle do piłki podchodził Jacek Berenstein, to jego uderzenie z wolnego, dobitka w poprzeczkę, ale druga już skuteczniejsza i Zelowianie objęli prowadzenie jeden do zera. Włókniarz poszedł za ciosem, znów świetne zagranie Jacka Berensteina i nasza obrona w opałach. Tym razem kapitalną interwencją popisał się jednak nasz bramkarz, broniąc uderzenie rywali. A to już przykład akcji pokazującej, jak prostą, przynajmniej teoretycznie, grą jest piłka nożna. Wystarczyło jedno dobre podanie i Kamil Kopera mógł uruchomić Michała Kujawę, który doprowadził do wyrównania. Niestety remisu nie udało się dowieść do przerwy. Rzut wolny, Jacek Berenstein, zamieszanie w polu karnym, zbyt krótko wybita piłka, strzał zza pola karnego, no i niestety Włókniarz obejmuje prowadzenie dwa do jednego. A to już początek drugiej połowy spotkania, początek bardzo udany w wykonaniu Zjednoczonych. Błąd obrońców z Zelowa i Michał Kujawa sam na sam z bramkarzem gości. Faul, no i nie było wątpliwości. Rzut karny. Do wykonywania jedenastki podszedł sam poszkodowany, pewny strzał i mamy remis dwa do dwóch.
Bełchatowianie na tym nie poprzestali. Tu znakomite prostopadłe podanie Edwarda Cecota, ale Rafał Kieruzel skutecznie był naciskany przez obrońcę Włókniarza, no i nie udało się tej sytuacji skończyć choćby strzałem. I kolejna akcja w wykonaniu podopiecznych Marcina Herskiego. Nie było spalonego w tej sytuacji i lewą stroną urwał się Michał Kujawa, który miał szansę strzelić trzeciego gola, no ale zabrakło skuteczności. Bełchatowianie często wyprowadzali szybkie kontrataki, tu kolejne podanie do Michała Kujawy, znów nie może być mowy o spalonym, ale popularny Misiek chyba niepotrzebnie zwolnił tempo akcji. Obrońca zdążył się w tym wszystkim zorientować i wybił piłkę na rzut rożny. Zjednoczeni atakują tym razem lewą stroną. Dobra centra w pole karne, Michał Kujawa głową, ale tym razem na przeszkodzie stanął bramkarz Włókniarza. A to akcja sprokurowana przez zelowskich obrońców. Piłkę sprytnie przejął Michał Kujawa, popędził w kierunku bramki, ale znów futbolówka nie siadła na nogę tak jak powinna. I jeszcze jedna stuprocentowa okazja do zdobycia gola. Kapitalne podanie do Krystiana Wróblewskiego, który włączył się z lewej strony, no ale i w tym przypadku zabrakło precyzji przy wykończeniu akcji, a szansa była naprawdę znakomita. A że niewykorzystane sytuacje lubią się mścić, przekonaliśmy się dość szybko. Wystarczyła chwila dekoncentracji i Włókniarz to skrzętnie wykorzystał, zdobywając trzecią bramkę. Po chwili goście mogli prowadzić jeszcze wyżej, bo wykonywali rzut wolny z dwudziestu metrów. Ładne uderzenie ponad murem, ale piłka trafiła w poprzeczkę. Co się jednak odwlecze, to nie uciecze. Kilka minut później błąd bełchatowskiej defensywy zelowianie wykorzystali, choć w pewnym momencie wydawało się, że być może uda się zapobiec nieszczęściu. Czwarty gol stał się jednak faktem. A to już jedna z ostatnich akcji tego spotkania. Zamieszanie w polu karnym Zjednoczonych, znów zbyt krótko wybita piłka i zawodnik Włókniarza technicznym uderzeniem pokonuje Daniela Krzemińskiego. A więc dwa do pięciu w pierwszym sparingu. Wynik z całą pewnością nie odzwierciedla tego, co działo się na boisku. Szkoda trochę końcówki, w której Zjednoczeni pogubili się, ale na pewno optymistyczne momenty też były, a wygrał zespół bardziej doświadczony i ograny, potrafiący wykorzystać sytuacje, które mu się nadarzyły. Zjednoczeni popełnili sporo błędów w defensywie, ale właśnie po to są sparingi, aby te mankamenty wyłapywać i je po prostu eliminować. dwa do pięciu przegrana. Wynik oczywiście nie był tutaj najważniejszy, ale ta gra mogła się podobać do osiemdziesiątej minuty.
No tak, później zrobiłem zmiany, zresztą nawet rozmawiałem z prezesem, czy, czy gramy na wynik, czy gramy, żeby zobaczyć wszystkich na poszczególnych pozycjach. Zdecydowaliśmy, że gramy, yy, gramy, żeby zobaczyć i, i dlatego ten wynik taki jest. No niestety yy, Niektórzy jakby nie sprawdzili się do końca. Natomiast no, generalnie osiemdziesiąt procent meczu było zadowalające i, i myślę, że, że ta gra mogła się podobać. Nie było praktycznie żadnej różnicy. <clears throat> Graliśmy przecież z drużyną o dwie klasy wyżej grającą. Natomiast no, ja się cieszę, że zagraliśmy w ogóle sparing, bo, bo wiadomo, że z tą pogodą jest jeden sparing odwołany i, i teraz będziemy po prostu tymi sparingami gonić. Następny gramy już w czwartek. Także myślę, że to pomału, pomału wszystko dojdzie do siebie.
Kilka nowych twarzy w drużynie, między innymi Edward Cecot, były zawodnik Zagłębia Lubin, G K S-u Bełchatów, Ruchu Chorzów. Ma wnieść doświadczenie. No dzisiaj przy jednej bramce zawalił ewidentnie, ale, ale widać, że, że ten spokój z tyłu potrafi wprowadzić, ustawia drużynę od tyłu.
Tak, tak. No ja liczę na to, że, że Edek tu się, że Edek nam tu pomoże właśnie swoim doświadczeniem, spokojem. Ja jestem zwolennikiem wyprowadzania piłki od tyłu podaniami, a nie jakimiś długimi piłkami rozpoczynania gry. Także myślę, że tutaj Edek wprowadzi, wprowadzi spokój i, i zaczniemy od tyłu grać po prostu tak, jak ja sobie tego życzę.
Nie ze wszystkich zawodników mogłeś dzisiaj skorzystać, bo nie było między innymi Rafała Mordona, nie było Tomka Kopery.
No tak, nie było jeszcze nowych zawodników, którzy do nas przyjdą. Jana Karpia, jeszcze Krzyśka Nowakowskiego. Także <clears throat> no, kadra jest spora, będę się temu przyglądał, będziemy robić oczywiście jakąś tam selekcję. No i tak przygotowywać zespół, żeby, żeby to wszystko siedemnastego marca nam odpaliło.
Stęskniłem się już za piłką nożną. Odpocząłem sobie pół roku. Na początku było bardzo fajnie, później trochę zaczynało brakować jednak tej adrenaliny, tego czegoś. I stąd mój taki mały powrót na boisko.
W międzyczasie, z tego co wiem, zacząłeś robić też papiery trenerskie.
Tak, jestem w trakcie kursu pierwszej klasy U E F A. Został mi jeszcze jeden zjazd w kwietniu. Kształcę się, także idę w kierunku piłki nożnej, zostanę na pewno przy piłce nożnej.
Będziesz grał w Zjednoczonych, bo ta sprawa chyba jeszcze nie jest przesądzona.
Nie, nie jest przesądzone, na razie sobie tak niezobowiązująco trenuję, ale nie jest wykluczone, że, że zostanę tutaj na całą wiosnę.
Dzisiaj po raz pierwszy na boisku można było Cię zobaczyć w barwach Zjednoczonych. Widziałem, że już wszystkich zdążyłeś poznać. Jak się grało?
No, grało się momentami fajnie, momentami troszeczkę gorzej. Myślę, że bardzo pożyteczny sparing. Można było wyciągnąć Fajne, były fajne momenty, także myślę, że pozytywna gra. Troszeczkę było też na pewno błędów, o których za dwa dni trener ma wymówić, także ja się cieszę, że, że sobie pobiegałem dziewięćdziesiąt minut.
Do osiemdziesiątej mniej więcej minuty wyglądało to dobrze. Ta, ta przewaga Włókniarza nie była widoczna na boisku, wręcz przeciwnie. To Zjednoczeni mogli objąć prowadzenie i, i powinno być cztery, pięć dwa i spokojnie kontrolować wynik.
No rzeczywiście przy, przy stanie dwa dwa mieliśmy chyba ze trzy albo cztery sam na sam. Nie udało się strzelić, ale nie udało się też tego remisu dowieść do końca, tak? Było kilka zmian, koledzy mówili, że, że nie każdy gra na swojej pozycji, troszeczkę tam na pewno trener chciał sprawdzić jakieś opcje, także myślę, że, że wynik troszeczkę za wysoki, trochę boli, ale, ale myślę, że sparing bardzo pozytywny.
Będziesz hitem transferowym w klasie okręgowej, tak na zakończenie kariery chyba piłkarskiej, tak? Czy, czy, czy dalej planujesz jeszcze ciągnąć jako piłkarz?
Na razie kształcę się w kierunku trenerskim i jeżeli tutaj się trafi jakaś praca, to, to będę musiał karierę piłkarską porzucić, ale, ale kocham piłkę, chcę się ruszać, chcę jeszcze sobie pograć. Jeżeli jeszcze mogę komuś pomóc, to dlaczego nie?
A już w czwartek o godzinie dziewiętnastej na boisku za halą widowiskowo-sportową w Bełchatowie rozegrany będzie kolejny sparing, tym razem Zjednoczeni zmierzą się z Czarnymi Rząśnia.